Już od czterech lat Centrum Turystyki Kulturowej Trakt organizuje wycieczki po naszym mieście. Tegoroczna edycja przechadzek została znacznie rozszerzona i rozpoczęła się ósmego maja. Niewątpliwie najbardziej popularne wśród poznaniaków stały się niedzielne, dwugodzinne spacery prezentujące miejsca ważne dla historii stolicy Wielkopolski. dwudziestego czwartego lipca Trakt postanowił przybliżyć dzieje społeczności żydowskiej w naszym mieście. Jak łatwo się domyśleć, najważniejszym punktem wycieczki była dawna synagoga, w której obecnie mieści się pływalnia.
To nie jest świątynia, bo to jest synagoga. Pod pojęciem świątyni należy rozumieć tylko, Żydzi uważają, że świątynią i tak przyjmują, świątynią jest tylko świątynia jerozolimska, która w roku siedemdziesiątym została zburzona. Jest to synagoga i mm, określam ją jako dwudziestą w dziejach miasta Poznania. Ona stoi tu na tym terenie, gdzie Poznań się kończył, właściwie już jest poza granicami, została ona wybudowana yy, no, przez półtora roku od momencia mm, kamienia węgielnego, co miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset szóstym, a ona została y, od, y, oddana w roku dwudziestym szóstym, dwudziestego szóstego miesiąca Eluli, Eluli y, pięć tysięcy pięćset sześćdziesiątego drugiego roku, czyli, czyli proszę Państwa, piątego września, piątego września roku tysiąc dziewięćset siódmego. I ona była synagogą przez cały czas, ale tylko do drugiego, do drugiej wojny światowej, jako że ostatnie nabożeństwo odbyło się w pierwszych dniach września i następnie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym to piętnastego kwietnia zrzucono z niej gwiazdę Dawida i całe wnętrze przebudowano na to, co jest dzisiaj, czyli na pływalnię miejską. Ta pływalnia miejska była i jest, ale była własnością miasta, ale w roku dwutysięcznym, na początku wieku, obecnego wieku, na nowo tutaj wróciła ta własność do gminy żydowskiej. Jest to własność gminy żydowskiej, która nosi się z zamiarem przebudowania tejże budowli na centrum dialogu.
Przechadzki organizowane przez Centrum Turystyki Kulturowej Trakt z roku na rok cieszą się coraz większym zainteresowaniem.
Na pewno warto przychodzić, przyjść na taką, wie pan, no dowie się pan o Poznaniu. Kto nie zna, to bardzo ciekawie opowiadają przewodnicy i można się dużo dowiedzieć.
Jesteśmy pierwszy raz na tej wycieczce, ale fajna sprawa i jesteśmy ciekawe, jak to będzie.
Książki są trochę za drogie i dlatego w ten sposób możemy uzyskać wiadomości.
A już w przyszłą niedzielę o godzinie czternastej odbędzie się przechadzka, której głównym celem będzie Pałac Działyńskich. Zapraszamy!